Cześć, tu Sztygrys, yy, nauczyciel IGLO. Będziemy komentować grę z grupy H. Yy, czarnymi grał Cishia, białymi grał yy, Sigm. Yy, gra dość odważna, bym powiedział. Początek ciekawy, zignorowanie Kakari, żeby samemu podejść Kakari. Dlaczego nie? Czarne odpowiedziały, białe zagrały B szesnaście. Minus tego ruchu jest taki, że on nie bardzo wymaga odpowiedzi, czyli pozwalamy teraz czarnym zagrać drugi ruch w lewym dolnym rogu. Coś, czego ja bym się spodziewał, to coś wspierające ten kamień w taki niebezpośredni sposób, na przykład jakieś hasami tutaj, tak? Z nadzieją, że weźmiemy jakieś wpływy i ten kamień w C czternaście będzie, yy, będzie tam pasował. Na razie wejście do rogu, czarne zignorowały, zagrały podwójne kakari, to jest jak najbardziej poprawne. Co prawda moim pod-, ulubionym podwójnym kakari jest takie kakari, ale yy, co kto lubi. Tutaj jest bardzo dużo fajnych, skomplikowanych yy, sekwencji, które, które warto sobie grać, bo są zabawne. Na razie tu, tu, tu. Białe biorą róg. Jest to jakaś yy, możliwość. Alternatywą było wejście, wyjście, yy, wyjście do rogu. Czarne by szły tutaj, białe by blokowały, a jak czarne by grały w ten sposób, to wcale nie gramy tu, bo nas przetną, tylko oddajemy ten kamień. Oddajemy te kamienie dwa tutaj, o, bez, bez większych problemów, coś takiego. Dobra, wracając do gry. Białe zagrały tu, czarne zagrały Atari i, i, i czarne połączyły. To połączenie wcale nie jest takim najbardziej ulubionym ruchem, co mnie troszeczkę zdziwiło, bo wydaje się jak najbardziej w porządku. Yy, ulubionym ruchem, jeżeli chodzi o komputery oczywiście. Ulubionym jest zejście. Zejście jest ciekawe. Białe tną, czarne grają tu i prawdopodobnie białe sobie ten kamień jakoś złapą, złapią. On nie jest co prawda tak bezpośrednio złapany, ale raczej ciężko czarnymi go ratować. Czarne zazwyczaj grają wtedy tu, białe zbijają i czarne mają stosunkowo dobrą pozycję na dolnej bandzie, a cały czas y, róg jest otwarty i tego rogu jednym ruchem zablokować się nie da. Jak, jak na przykład czarne, białe zablokują z tej strony, to czarne mają wejście tu, a jak zablokują z tej strony, to czarne mają wejście jeszcze tutaj, tak? Więc nie można powiedzieć, że białe w tym rogu jakieś punkty, jako, jakoś dużo punktów mają. Na razie czarne wzięły sobie z zewnątrz, łącząc w, te, w ten sposób. Trzeba troszeczkę uważać, bo nie ma połączenia między tymi grupami. To weźmy to pod uwagę. Na razie teraz białe biorą ten kamień, co też jest w porządku. Tylko zejście w tutaj jest bardzo nie w porządku. Yy, trzeba zbić. Dlaczego trzeba zbić? Bo teraz nie musimy odpowiedzieć na ten ruch, to jest absolutnie nie jest sente, więc czarne go nie dostaną. I też nie bardzo musimy odpowiedzieć na ten ruch. Ten, też, ten ruch też nie jest jakoś bardzo w sentę, więc mamy po prostu zbicie tego kamienia, ale nie musimy później nic dogrywać, jeżeli czarne zagrają. Natomiast my mamy ruch, który jest prawie w sentę. Tutaj to zmusza czarnego do wydłużenia i sprawia, że mamy żywy kształt.
Nie będziemy co prawda pchać tam dalej, jakoś tak szczególnie, bo to są same minusy, ale raz sobie zagrać możemy i, i wtedy mamy solidny kształt. W grze z kolei, przez to, że białe zeszły, to czarne dostały ten ruch w sentę i zamknęły sobie dolną bandę. Tam już białe za bardzo nie mogą wchodzić, a czarne wciąż mają sentę, mogą sobie grać gdzieś indziej. I zrobiły to, żeby zaatakować grup, grupę u góry po lewej. No, ma to sens. Mamy tu jakieś wsparcie, czarne kamienie i to pomoże nam w tej walce tutaj. Zobaczymy, co się stało. Białe wychodzą, alternatywą byłoby wejście do rogu. To jest takie stare joseki, które mogłoby się stać, czy drabinka działa, powinna zadziałać. Para, para, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i działa, działa drabinka możemy. Też y, komputery polecają zamiast tego joseki białymi grać tutaj. No i tam można tam ignorować, można zostawić to cięcie w D dwanaście na później. Też jest taka możliwość. Na razie białe wyskoczyły, to odważna decyzja. Mówiłem, że gra będzie odważna, to jest już, już się to zaczyna. I białe wchodzą do rogu. Tutaj czarne zagrały w E dwanaście. Duży ruch, ale też w B osiemnaście też jest kluczowe, bo zabieramy bazę przeciwnikowi, a dajemy sobie, tak? To tak naprawdę teraz te, te, te grupy troszeczkę ze sobą walczą, więc granie pomiędzy nimi jest istotne. W grze białe zagrały H siedemnaście i czarna grupa zaczyna troszeczkę mieć problemy. Możemy co prawda sobie wyjść, ale białe sobie mogą przeżyć mniej lub bardziej spokojnie w rogu. Byłaby to jakaś opcja. Natomiast jeżeli teraz zagramy tu, to okazuje się, że ten ruch nie jest tak skuteczny jak poprzednio, bo teraz białe mają bardzo ładną odpowiedź w D osiemnaście. I ta, ten ruch, no to nie bardzo mamy jak na niego odpowiedzieć. Jeżeli zagramy tak, to jak w grze, to białe się łączą z kamieniem H siedemnaście, a nasza grupa jest o wiele słabsza. Walka kontynuuje się, ale jest to jak najbardziej w porządku dla, dla białych. Alternatywą czasem jest ruch ten, ale w tym momencie nie powinien on być możliwy. Po białym yy, przycięciu czarne się wydłużają i problem jest taki, że jak teraz połączymy, to po prostu złapią, złapie białe nasze kamienie, tak? Wszystko dzięki tutaj wsparciu w postaci kamienia w E czternaście. On tak naprawdę, naprawdę wszystko nam psuje. Gdyby go nie było, to można było jeszcze taką sekwencję rozpatrywać. Dobra, pach, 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 białe się połączyły, czarne połączyły. No, duża wada tego ruchu jest taki, że nie jest w sentę. Można by się starać, zastanowić nad jakąś alternatywą, na przykład czymś takim. O, jak białe zagrają Atari, to wtedy zamykamy w ten sposób. A jak białe odpowiedzą tu, to może, może zróbmy taką wymianę. To nam dużo nie pomaga, ale może troszeczkę łatwiej będzie mm, wychodzić. W każdym razie czarne zagrały solidne połączenie i białe znowu odważnie, bym powiedział, nawet brawurowo wskakują w C dziesięć. I to nie jest pierwszy raz, jak białe ta grają, jak Sigm ta gra, ja już komentuję którąś grę. Jeżeli mamy jakieś grupy, które są słabe i walczą tutaj, czarna gra, grupa jak najbardziej walczy z białą i do tego jeszcze mamy, no nie aż takie mocne, ale już, już trochę bardziej bezpieczne grupy, ja może zaznaczę je kółkami, czyli tymi tutaj te dwie grupy, tak? No to tworzenie nowej grupy tylko nam sprawia więcej problemów. Robienie nowej grupy przy walce to jest jedna z najgorszych rzeczy, które możemy robić, bo po prostu nie będziemy mieć tylu rąk, żeby wszystko, wszystko chwycić. Skupmy się na wzmacnianiu tych grup, które mają. Tylko i wyłącznie wtedy, kiedy w walce mamy przewagę, to znaczy się mamy silniejsze grupy albo mamy ich mniej niż przeciwnik, wtedy możemy sobie stworzyć nową grupę i zrobić jeszcze większą walkę, jeszcze większy chaos. Póki walka jest równa, to tworzenie nowych grup jest po prostu błędem. I tak to było w tej, w tej, w tej okazji. Białe zagrały nową grupę, czarne bez większych problemów nie przesz-, przeszkodziły białym w rozdzieleniu i zamykają tę grupę w F czternaście. Bardzo mocny ruch, nawet jeżeli białe przeżyją, co nie jest wcale takie oczywiste, no to zamknięcie białej grupy od, od, od centrum będzie bardzo, bardzo przydatne. Wzmocni obie czarne grupy. Na razie czarne zdążyły wrócić w F, yy, przepraszam, w E sześć i to oznacza, że ta grupa jest bardzo słaba, no bo ona jest tak naprawdę rozdzielona od swoich przyjaciół i ma po, na dole bardzo silną czarną grupę, to jest dodatkowym problemem. Na razie tutaj sobie białe przeżyły, ale przeżyły w gotę, no i cały czas ta grupa, którą niedawno białe stworzyły, jest po prostu do poświęcenia. Nie bardzo wiadomo, jak można by tą, tę grupę ratować. A zauważmy, jak czarne grupy mniej lub bardziej się połączyły. No, może nie jest to jakieś takie super ścisłe połączenie, ale praktycznie się połączyły, tak, i zyskały siłę. O wiele łatwiej będzie teraz naciskać na grupę o tę u góry. Ona jest samotna teraz i stoi przy grupie silnej czarnej. I czarne to oczywiście robią, atakują tą grupę, bardzo słuszna decyzja. Przewaga czarnych w tym momencie ujawnia się dość poważnie. Tutaj upewnimy się, że tutaj jest łączenie i walczymy. No i ta walka przyniesie zysk, tak? Nawet jak te białe uciekną, a praktycznie uciekną, to zyskamy dużo potencjału na górnej bandzie. Musimy tylko uważać trochę na swoją grupę. I tutaj mam wrażenie, że y, czarne trochę nie uważały. Znowu jest w ogóle to samo, co ostatnio. Znowu mamy jakąś walkę, mamy słabą grupę i nagle tworzymy jeszcze kolejną, y, kolejną dodatkową słabą grupę, żeby jeszcze łatwiej było czarnym nas zaatakować. No to, to jest po prostu szaleństwo. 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 Czarne znowu rozdzielają białe grupy, no i spokojnie wyskakują. Mam wrażenie, że to nawet troszeczkę zbyt spokojnie. Można było, podobnie jak ostatnio, spróbować zamknąć takim ruchem. Jeżeli ten ruch działa, trzeba by to policzyć. Jeżeli działa, to jest to bardzo dobry ruch. To tak często w Go jest. Jak ruch działa, to jest dobry. A jak nie działa, to nie jest dobry. Niestety tak to już mamy. Czarne były trochę spokojniejsze. I wadą tego ruchu jest to, że po białym wyskoczeniu no, bardzo chcemy zagrać jeszcze raz tutaj. I zaraz zobaczymy, że to nie, niekoniecznie był najlepszy pomysł, bo białe nas tak porozdzielały, mm, porozdzielały i, i rozcięły. Powstał tutaj bardzo taki nieładny kształt dla czarnych. Białe mają w środku nóż, a czarne mają na zewnątrz jakieś masło, które się roztapia powoli. No to nie jest dobry kształt. No to co było w takim razie źle? Otóż próbowaliśmy zrobić coś, co, czego się zrobić nie dało. To znaczy próbowaliśmy tym ruchem Keimą zamknąć białe, mimo że tego się nie dało zrobić. W takich przypadkach musimy się pogodzić z tym. Albo zagrać inaczej, na przykład tak albo tak, czyli inny ruch, który może działa i zamyka, a jeżeli nie działa żaden z tych ruchów, no to musimy się pogodzić, że jednym ruchem tej grupy nie zamkniemy. No i wymyślić jakiś alternatywny sposób działania, na przykład wyskoczenie tutaj, żeby tworzyć więcej u góry. Można też zagrać od tej grupy po lewej, jeżeli się o nią martwimy, tak, zmusić białe do uciekania i teraz tam prowadzić tam, gdzie chcemy. Można na przykład na razie zająć się tym kamieniem, u góry, u góry go zamknąć i, i po prostu gra by była kontynuowana, walka by była kontynuowana. W grze czarne były niecierpliwe i ta niecierpliwość się nie opłaciła. No, nie da się ukryć, że mimo tego złego kształtu wciąż czarne dostają dużo siły, tak? No ale to było nieuniknione, biorąc pod uwagę, że białe zagrały jakieś takie tenuki od walki i stworzyły sobie nową grupę, tak? Więc nie można powiedzieć, że to jest straszny rezultat. Jeżeli tylko czarne przeżyją, to powinny być mniej lub bardziej zadowolone. I to się, jak wydaje mi się, zdarzyło. Czarne tam stosunkowo bez problemów połączyły się z, ze swoimi kolegami i przeżyły i dodatkowo wciąż udało się rozwijać te wpływy na środek. Więc nie ma absolutnie na razie dla czarnych żadnych problemów. Tu jakieś wymiany, białe wychodzą, białe bardzo muszą widać się napracować, żeby przeżyć. A jak ktoś się zastanawia, skąd się to wzięło, no to powody są dwa. Pierwszy to jest ten ruch, który zignorował walkę między czarną-białą grupą, a drugi to jest ten. To są dwa powody, przez które tak ciężko białym teraz przeżywać i trzeba się wić jak jakiś piskosz. Yy, dobra. No, gra się toczyła, ostatecznie czarne postanowiły dalej nie gonić tej grupy i zagrały duży ruch w R czternaście. W porządku. Zaczęła się kolejna walka, ale ta walka nie jest yy, rozsądna. Czarne się bez problemu połączyły z tej strony. Tej grupy też łatwo nie, nie, nie jest zaatakować, więc powinno sobie czarne poradzić. Oddaliśmy tu dwa kamienie. Możliwe, że słusznie, a może, może, możliwe, że nie. Można było próbować też się jakoś tutaj łączyć.
No, jest to skomplikowane, tak? Potem jest jakiś taki ruch. Na oko wygląda, że czarne jakoś sobie poradzą. Na pewno nie, nie mogą zostać zamknięte, ale y, tutaj y, czarne postanowiły, białe, przepraszam, nie, czarne postanowiły poświęcić kamienie, też jest to w porządku. Już przewaga jest na tyle duża, że niewiele jesteśmy w stanie tutaj poradzić. Ostatecznie nawet czarne oddały jakieś kamienie w centrum, tak? Biorąc pewne, pewne teren u góry po prawej. Yy, może nie była to taka punktowo optymalna decyzja, natomiast była to decyzja, która prowadzi do wygranej, więc nie można jej, yy, nie można jej krytykować. Jeżeli tylko czarne wezmą całe te punkty, no i białe wezmą tylko ten środek, może trochę na dole i na dole po lewej, no jakieś minimalne punkty tu, to bez problemu czarne mają przewagę terytorialną. Kwestia teraz nie zginąć i czarne dokładnie to robią, nie giną. Jest to trudna sztuka, wielu ludziom się to nie udaje, wielu goistom, ale czarnym się ta sztuka trudna udała. Nie zginęły, nie zginęły, co więcej, udało się nawet wejść tam w teren białych. Um, Udało się też zabić te kamienie, które tutaj próbowały wskakiwać, więc sukces na wszystkich liniach, bym powiedział. Tak bym to nazwał. Tutaj komentarz tej gry już będziemy powoli kończyć, ale chciałem pokazać bardzo ciekawy, śmieszny ruch. Otóż białe zagrały taką wrzutkę. Bardzo, że tak powiem, nietypowa wrzutka. Ktoś by mógł od razu pomyśleć, że chcemy zbić, ale zostałby złapany w pułapkę. Teraz białe mogą zagrać tu i czarne nie mogą połączyć, bo zginą. Mogą się połączyć z tej strony, ale białe wtedy zbijają i są połączone. Więc taka pułapka na, na czarne została zastawiona i ta pułapka została uniknięta. Jeżeli czarne połączą się od razu, to sytuacja jest zupełnie inna. Teraz po białym N dwa mamy ruch w Q jeden, który po prostu działa i rozdziela białą grupę od swoich kolegów. Czyli bardzo ciekawa pułapka, no ale nie, nie złapała naszego niedźwiedzia, czy tam jakieś inne, inne, inne zwierzątko, które chcieliśmy złapać. Nie, żebym popierał polowanie na zwierzątka, ale taki był cel tego ruchu. To była pułapka. Gra się toczyła jeszcze, jeszcze długo, toczyła się, toczyła, policzone zostały punkty, ale czarne po prostu miały zbyt dużą przewagę. W tej grze tak naprawdę dużo podsumowania nie będzie. Jedyne, co bym chciał powiedzieć, to bardzo mocno zaoponować przed graniem takich ruchów, które tworzą dodatkowe słabe grupy, gdy my jesteśmy, gdy my walczymy i mamy równą pozycję w walce. Tutaj nie jest powiedziane, kto jest silniejszy, biały czy czarny. Jest to takie mniej lub bardziej równe. Mamy też dwie grupy tutaj na zewnątrz, te, te i te, które też powiedzmy są równej wartości. I w takim przypadku dodanie kolejnej grupy tylko nam utrudni sytuację. Zagrajmy ruch wzmacniający się. Tutaj tak naprawdę czarne miały trudną sytuację, tak? Bo ta grupa w rogu, ona jeszcze żadnych oczu nie ma. Białe przynajmniej mają jakiś potencjał na bazę i, i nie ma sposobu, żeby łatwo tutaj po prostu uciec. I wtedy Białe mogłyby zyskać przewagę, tak? Mogłyby zdobyć jakiś teren u góry, w zamian też wzmocnić swoją grupę może. Można by było coś wywalczyć. I ten ruch, tak naprawdę ten ruch w C dziesięć wszystko tutaj popsuł. I kolejny ruch zaraz sobie zobaczymy w M siedemnaście. To jest to, to, to tego samego rodzaju szaleństwo. Próbujemy w porównej walce, kiedy nasza grupa jest nawet słabsza, tutaj bym powiedział, ta grupa jest w ogóle słabsza od tych czarnych kamieni dookoła, czyli nawet to nie jest równa walka, jest, walka, jesteśmy po prostu do tyłu. Próbujemy zagrać ruch, który tworzy nową grupę. Skupmy się na tej jednej, którą tu mamy. Ewentualnie, jeżeli postanowimy się ją poświęcić, bo taka opcja też istnieje, to zagrajmy po prostu coś, co jest duże, co jest istotne. Nie wiem, na przykład tu. Z myśleniem może o, o tym, żeby przeciąć tutaj yy, kamienie czarne. A czy w ogóle ta drabinka działała wcześniej? Jeszcze tylko się upewniłem. Ona chyba nie działała w ogóle. No to może jakby sposobem na poświęcenie jest takie rozcięcie, tak? Nie wiem, może to, to by sprawiło jakoś więcej kłopotów. No ale nie, yy, nie ruch w M siedemnaście. No i jeszcze może rada dla białych, to yy, ta sytuacja, która się tu pojawiła, o właśnie, z, tym, z tą kejmą, tak? Jeżeli mamy ruch, który w jakiś sposób ma otaczać białe, to musimy się upewnić, że on działa, że białe nie mogą nas rozetnąć, bo jeżeli nas rozetną, to stworzą nam brzydki kształt. W takich przypadkach trzeba poszukać albo innego ruchu, który po prostu działa, albo się zgodzić na to, że tego zamknięcia nie będzie, tak jak mówiłem. I po prostu nie zbliżać się na razie do tej, do tej grupy. To jest częsty błąd i warto o tym pamiętać. Często, często jesteśmy zbyt niecierpliwi. Gramy ruch, bo widzimy, że mamy dużo kamieni dookoła, no to pewnie jakoś tam uda się złapać, ale jak było widać w tym przypadku, nie było to takie oczywiste. Tutaj białe zagrały Atari, Atari, przecięły i kształt się zrobił niedobry. I tak wyszło to ostatecznie dobrze dla białych, no ale jakby było to, znaczy dla czarnych, ale było to pewnego rodzaju ryzyko. Tyle o tej grze. Dzięki wszystkim za wysłuchanie i grajcie więcej w Go, bo bez grania w Go to jest smutno. Trzymajcie się.